Na co dzień mamy do czynienia z różnymi ludźmi. Jedni będą w porządku, inni nie. W robocie, szczególnie policjanta, bardzo często możemy spotykać się z tym, że ludzie są negatywnie nastawieni do naszej osoby i nie będą podporządkowywać się naszym poleceniom, nawet jeśli nie działają wobec litery prawa. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam w przypadku kontroli drogowej, jak sprawić, żeby osoba opuściła pojazd jak najszybciej, w przypadku, gdy będzie do zatrzymania. Kolejna technika, tym razem nasza osoba będzie miała zapięte pasy, więc sytuacja będzie dużo trudniejsza z tego względu, trzeba będzie bardzo daleko wejść do auta, żeby te pasy rozpiąć. Jeśli ich nie rozepniemy albo pasy je zablokują, będzie dużo trudniejsza sytuacja, więc tutaj gość nie chce rozpiąć pasów, nie wykonuje naszych poleceń. Będziemy musieli użyć typowo siły fizycznej, w tym również ciosów i uderzeń. Mamy osobę, nie wykonuje poleceń. Pierwsza jakby terapia szokowa, będziemy musieli użyć punktów Artemi, czyli uderzyć na szczękę. Wychwytuję rękę, wchodzę daleko, daleko. Tak, żebym mógł tą ręką dalszą sobie zerwać jego uchwyt, chociaż z jednej ręki, ponieważ tu będę przyciągał jego głowę. Zrywam uchwyt. Ręka na głowę, wchodzę pod kierownicę i teraz tworzę sobie taki trójkąt. Tutaj będzie bardzo ważne. Ręka chwyta kierownicę, moja noga idzie tutaj do jego głowy. Spróbuj się wyprostować. Nie ma możliwości. Tą ręką też nie może mnie uderzyć, więc sytuacja generalnie dla mnie teraz jest bardzo klarowna, ale cały czas w jakiś sposób muszę uważać na tą rękę. Wchodzę daleko, zwróćcie tutaj uwagę, tak żebym mógł odpiąć sobie pas, który jest tutaj. Oczywiście z gardą cały czas. Wchodzę, rozpinam pas, wyrzucam go do tyłu. Następnie ręka będzie wchodziła, moja prawa ręka, pod jego szyją, a ja będę chował się za nim, tworząc taki chwyt zapaśniczy i będę sobie robił taką klamerkę. Pamiętajcie, żeby nie łapać kciuków w ten sposób, tylko kciuki wzdłuż dłoni. Wchodzę pod szyją i pod ręką. Tutaj tworzę sobie klamerkę. Przytulam się do niego, żeby nie dostać ciosu, tak? I w tej pozycji będę go wyciągał z auta. Pamiętajcie, że jedyną przeszkodą tutaj może być też pas. Ale jeśli go sobie wyciągnę i położę na brzuchu, ten pas nie będzie mi przeszkadzał. Wchodzę, biorę go na siebie, wyciągam, wychodź, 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 kładź na brzuchu, na brzuchu, na brzuchu. Tak, i pamiętajcie, żeby kontrolować rękę. Wchodzę tutaj, jak najszybciej, pasa się pozbyłem, wszystko wyszło tak trzeba. Następna technika, tym razem wyciągniemy sobie osobę za pomocą pałki teleskopowej. Będziemy działać na duszeniu, więc też będziemy mogli dokładać tego bólu. Ewentualnie, gdy ktoś totalnie będzie się nie stosował naszym poleceniom, oczywiście możemy sprawić, że na jakiś czas odpłynie, tak? Czyli straci przytomność, ale jeśli ktoś jest, że tak powiem, wyszkolony, ogarnięty, wie jak ją z powrotem przywrócić, wystarczy unieść nogi w górę, tak żeby krew spłynęła do głowy. Więc mamy osobę.
Oczywiście nie wykonuje naszych poleceń. Jak najszybciej musimy rozłożyć pałkę. Osoba, blokujemy rękę, która jest bliżej nas. Tu też będziemy mogli się zasłaniać pałką. Wchodzimy jak najdalej, tak żeby drugi koniec pałki móc sobie chwycić. Wchodzę i patrzcie tutaj. Moja jedna ręka na jednej stronie szyi, druga na drugiej stronie szyi. Nie pracujemy na gardle, tak? Jesteśmy tutaj. Tutaj możemy doprowadzić do duszeń i tutaj możemy dociskać, tak? Na tym chwycie, na tym duszeniu też będziemy go wyciągać. I będziemy starali się go układać na brzuchu, dlatego że będzie to dla nas dużo większy komfort. Nie będziemy musieli robić rolowania. Dajemy głośne komendy. Wychodzimy, wychodzimy z auta. Wychodź, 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 na brzuch, na brzuch, kładź się, kładź, kładź na mnie, patrz na mnie. O, teraz będziemy sobie osobę układać. Nie musimy jej kłaść w tej pozycji generalnie, w sensie nie musimy jej kłaść, to znaczy nie musimy wyizolowywać ręki, która będzie między nogami. Jeśli będzie w tej pozycji, nie jest dla nas jakoś bardzo niebezpieczna, tym bardziej, że będziemy mieli współpatrolowca, który też będzie ewentualnie w tym czasie mógł kuć. A my tutaj akurat pracując na pałce nadal mogę dokładać duszenia i dokładać siły, gdyby chciał ewentualnie jakoś walczyć. Kolejna technika, tym razem bez użycia pałek. Będzie to też technika, którą warto zrobić z swoim takim bardzo dobrze zgranym współpatrolowcem, dlatego że będziemy człowieka wyciągać na plecy, co już tworzy jakieś zagrożenie i będzie miał wolne ręce. Więc fajnie by było, żeby ktoś nam pomógł i te ręce delikatnie odizolował. Może już na przykład zacząć kuć. Jeśli ktoś będzie chciał, będzie mógł też podać nam te ręce do skucia, ale oczywiście obieramy zawsze najgorszy scenariusz, że będzie chciał zadawać cios. Mamy osobę. I tak, często się zdarza, że policjanci nie zabierają ze sobą na interwencję tonfy. Dlatego trzeba bazować na swoich rękach. Mamy osobę, szczęka i ten pas, oczywiście będzie to czuły punkt, będziemy musieli uderzyć, tak żeby stracił orientację i jak najszybciej zaraz po uderzeniu wejść do środka. Pamiętajcie, żeby tutaj mocno nie kręcić głową. Zaraz po tym, jak sobie go wyciągniemy na siebie i zaprzemy o przedramiona, nie skręcajcie głowy, tylko cały czas w pozycji neutralnej. I za tą głowę będziemy wyciągali osobę, tak? Więc dostał na szczękę, tu jest zblokowany, wysiadaj, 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 kładź na plecy, na plecy, na plecy. O, i patrzcie, co się dzieje. Gdy będę miał go tutaj, jego ręce są wolne, będzie mógł mnie uderzać. Spróbuj. Dokładnie. Więc po pierwsze trzeba będzie chować głowę, po drugie będzie trzeba uważać, żeby nie dostać, współpatrolowiec może nam pomóc. Oczywiście można też w tej sytuacji zastosować rolowanie, to znaczy, gdy osobę wyciągniemy i będzie w pozycji siedzącej, podnoszę ją, zabieram rękę, kładź na brzuch i ręka jest wyizolowana, ale oczywiście przy pomocy drugiej osoby będzie to też o wiele prostsze. Dzisiaj zobaczyliście małe przypomnienie tego, jak bardzo szybko ewakuować osobę z pojazdu, tak żeby mieć nad nią pełną kontrolę i przede wszystkim zadbać o swoje bezpieczeństwo. Pamiętajcie, żeby wbijać na nasze socjale, na Facebooka, Instagrama, na YouTubie zostawcie subskrypcję. Trzymajcie się i do następnego.